Witam wszystkich hodowców, hodowczynie tego pięknego naszego sportu. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci, mamy już prawie półmetek. Czekaliśmy na pięćsetki, czekamy na siedemsetki. I jak wyszedł, jak wyszły te pięćsetki? Ciężko. Jest bardzo ciężko grać gołębiami na pięćset kilometrów, a loty dopiero się zaczną, czyli siedemsetki. Do mnie przed sezonem przyjeżdżali, czy, te, czy rozmowa przez telefon odbywała się tak. Loty się zaczną, kiedy będą pięćsetki. I co? I nawet dobrzy hodowcy, bardzo dobrzy hodowcy stwierdzają, że jest bardzo ciężko. Gołębie nie wracają, jak wracają, to, to bardzo zmęczone. pięćset kilometrów to jest siedem, ponad siedem godzin w powietrzu. Jest bardzo ciężko, ale do mnie kiedyś stary hodowca powiedział tak. Ja mówię, podaj mi proszę plan, karmienie, co mam robić, żeby polecieć. A on do mnie powiedział tak. Darek, najpierw trzeba, najpierw trzeba mieć gołębie. Wziąłem to do serca. Rzeczywiście inne gołębie są na sprinterskie, inne są gołębie dalekodystansowe. Te gołębie dalekodystansowe z charakterem, z uporem, one <clears throat> sobie ten dystans pięćset kilometrów, siedemset rozplanowują siłowo. To, to są prędkości, one nie mają prędkości, to są prędkość dziewięćset, tysiąc, maksymalnie tysiąc sto, mówię pod wiatr, gdzie te wszystkie pięćsetki i siedemsetki na razie nam tak się układają, czyli pięćset, siedemset, w ogóle połowa, połowa sezonu to jest wszystko loty pod wiatr. Mówimy, ale co zrobić? Były loty krótkie z wiatrem w zeszłym roku. Mówimy, a gołębie przestrzeliły, muszą wracać i tak dalej. Są teraz loty pod wiatr i dalej usprawiedliwiamy siebie, zwalamy problem na wiatr. A wiecie, gdzie jest ten naprawdę główny problem? Główny problem to jest w gołębiach. Czyli muszą być gołębie, typowo gołębie na daleki dystans. Gdzie takie gołębie nabyć i grać tymi gołębiami? To za chwilę opowiem przed wolierami naszej stacji Ponderosa.
Witam ponownie przy wolierach. Jakie to są gołębie? Właśnie te. Gołębie Wima Mullera. Słuchajcie, nie ma lepszych gołębi dalekodystansowych, z charakterem, z kilometr, nie boją się kilometrażu, czyli siedemset, tysiąc. Wim Muller gra Barceloną, jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Ale słuchajcie, jedna rzecz. pięćsetka u Wima Mullera jest pięćset kilometrów. Traktuje to jako lot treningowy. Tak, daje na, do klubu jako lot treningowy. I jest trochę ciężej. I on te loty wygrywa. Gdzie jeszcze jest siedemset, tysiąc, tysiąc dwieście. Jaki wniosek? Gołębie mocne, bardzo mocne, z charakterem, w cudzysłowiu, pieszo, ale do domu. O takie gołębie na nasze pogody teraz w Polsce, takie gołębie potrzebne. Nie bez... On tymi gołębiami gra pięćdziesiąt lat. Słuchajcie, pięćdziesiąt lat nie wprowadza nic. Gra, czyli tymi gołębiami Genaiden, Master Genaiden, Crazy Fun, teraz nowy Lux Gear, Toreador, te gołębie. Techno M, tymi gołębiami. Dlaczego nie wprowadza? Tak, nie wprowadza, bo jest pewny tego, co ma. To są gołębie bardzo, bardzo mocne, bardzo uparte, latają czym starsze, tym lepsze, ale nie boi się wkładać dwulatków, trzylatków na takie loty tysiąc kilometrów. Dwulatek już sobie powinien radzić. Także dostępne są u nas te gołębie młode. Pierwszy, drugi lęk mam odłożony. Służę pomocą, można za, zadzwonić czy przyjechać. Jak przyjedziecie, pokażę każdą, każdego rodzica, samca, samicę do ręki. Nie przyjedziecie, zadzwonicie, chętnie wam pomogę, dobiorę coś z tych gołębi. Jestem, jestem dla was i coś z tych gołębi, słuchajcie, trzeba wejść w twardsze, mocne gołębie. Wracali, kiedyś gołębie te były, Weszły, weszliśmy w szybkość. Szybkość nam przeszkadza, wiatry nam przeszkadzają, pod wiatr nam przeszkadza. Wejdźmy, spróbujmy te gołębie Wima Mullera. pięćdziesiąt lat, słuchajcie, te same gołębie, gra tymi samymi gołębiami, król dalekiego dystansu. On gra tymi, dlaczego wy nie możecie Grać też tymi gołębiami i wygrywać. Służę pomocą, proszę dzwonić, przyjeżdżajcie. To są gołębie nowe, jeszcze na Polskę to tylko my taką kolonię tych gołębi mamy. Bliskość, bo mamy dzieci tych gołębi, maksymalnie wnuków. Dla Was będą wnuki, prawnuki. Także czekam na telefony. Słuchajcie, najpierw muszą być gołębie. I tym motto, mottem zakończę naszą rozmowę. Dzięki, pozdrawiam, dobry lot.